Czołem załoga, Maciek Kapuściński z Wavecamp z tej strony. Zapraszam Was na wyjątkowy film. Dzisiaj opowiem Wam o tym, w jaki sposób ustawić sprzęt wypożyczany w bazie gdzieś na różnych najlepszych spotach na świecie pod Was, dokładnie pod Was, maksymalnie pięć minut. Jeżeli interesuje Was ten temat, zapraszam. Jak to najczęściej wygląda? Rezerwujecie jakiś wyjazd w dowolne miejsce na świecie, patrzycie, czy na pewno sprzęt będzie najnowszy, hiper, tegoroczny i tak dalej. Lecicie tam, wsiadacie szybko w auto, dojeżdżacie na spot, wieje, stęsknieni jesteście za pływaniem, więc chcecie jak najszybciej zejść na wodę. No i macie do wyboru albo nic nie zrobić ze sprzętem i zaryzykować to, że nie będziecie się do końca komfortowo czuli na wodzie, albo wręcz przeciwnie, zaczniecie sobie idealnie pod siebie dostosowywać sprzęt, co zajmie Wam pewnie dobrą godzinę, gdzie już dawno wiatr się może skończyć. Także ja jestem od tego, żeby Wam dzisiaj właśnie opowiedzieć, jak to zrobić w te pięć minut. Zaczynamy sobie od deski. W desce mamy cztery możliwe ustawienia i my skoncentrujemy się tylko na dwóch z nich, które są najszybsze do zrobienia i do zmiany. Pierwsze ustawienie to możecie coś zrobić ze statecznikiem. Możecie w niektórych deskach troszkę przesunąć statecznik do przodu, do tyłu. Możecie zmienić statecznik, poprosić gdzieś pracowników bazy na miejscu, więc możecie zmienić na krótszy lub dłuższy, ale to wszystko już wymaga jakiejś grubszej roboty, tak? Czyli bierzecie sobie wtedy, nie wiem, śrubokręt krzyżakowy, zaczynacie odkręcać ten statecznik, kombinować, czy on jest dobry, czy zły i tak dalej. Nie zalecam robienia tego na samym początku, jak chcecie jak najszybciej zejść na wodę. Drugie ustawienie, na jakim się skoncentrujemy, którego również na samym początku nie zalecam, to jest ustawienie strapów na desce. Chodzi dokładnie o wybranie odpowiednich dziurek, do których wkręcamy strapy, więc jeżeli nie jest to ustawiona deska w taki sposób, że strapy są w jakichś ekstremalnych pozycjach, czyli nie wiem, maksymalnie blisko osi deski albo maksymalnie na zewnątrz, tylko w jakimś uniwersalnym miejscu, na początku zupełnie się tym nie zajmujcie. Trzecim ustawieniem, które już nas interesuje, to jest ustawienie palety na desce, czyli dokładnie w szynie masztowej, przód, tył. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak ustawić tę paletę, to zapraszam Was do jednego z ostatnich filmów wavecampowych, gdzie coachu Martin genialnie opowiada, kiedy, w których momentach tę paletę w odpowiednich miejscach szyny masztowej ustawić. Więc do tego ustawienia Was zachęcam. No i jest czwarte ustawienie, do którego również Was zachęcam, to jest ustawienie głębokości strapów, które ustawia się poprzez te rzepy, które są po otwarciu strapów. Możecie sprawić, że strapy będą ciaśniejsze, możecie sprawić, że strapy będą głębsze i to akurat służy temu, żebyście poczuli się trochę jak na swojej desce w domu, na której często pływacie. I teraz bardzo ważna rzecz. Jak ustawić strapy, żeby twoja stopa naprawdę fajnie tam pasowała i żebyś poczuł, poczuła się tak jak na swojej desce w domu? Otóż na chwilę musisz zamienić się we flaminga, bociana albo czaplę. To znaczy stajesz na jednej nodze, I drugą stopą delikatnie wkładasz stopę w strapy na desce. Starasz się tej stopy, która akurat na desce będzie, e, będzie tam stała, starasz się nie obciążać, żeby oczywiście nie zrobić krzywdy desce i nie złamać na przykład statecznika. Więc delikatnie wkładasz stopę w strapa jeszcze na brzegu, to jest istotne. Następnie starasz się wyregulować tymi rzepami odpowiednią głębokość, żeby ci było po prostu jak najbardziej komfortowo. Więc krótko podsumowując ustawienie deski. Wyciągamy deskę z jakiegoś stojaka, czy dostajemy od pracowników bazy windsurfingowej na naszym wymarzonym spocie deskę. Następnie ustawiamy tylko i wyłącznie głębokość strapów oraz w odpowiednim miejscu paletę. Reszty na samym początku nie ruszamy. Oczywiście jedynym wyjątkiem jest to, gdy dostajecie jakąś deskę, która będzie dokładnie dla Was przypisana przez cały tydzień i chcecie ją idealnie stuningować. No to wiadomo, że możecie się pobawić w ustawienie strapów w odpowiednim miejscu na desce, możecie się pobawić w jakąś wymianę statecznika, ale z mojego doświadczenia wynika, że u osób pływających amatorsko na windsurfingu nie będzie w tym jakiejś nie wiadomo jakiej różnicy i naprawdę lepiej skoncentrować się na tym, żeby po prostu więcej godzin spędzić na wodzie niż na brzegu. Czas na drugą część tej opowieści, czyli porozmawiamy sobie o naszym pędniku, czyli o tym żaglu, który dostajemy gdzieś w bazie na miejscu. Otóż w żaglu mamy z reguły sześć regulacji, o które możemy zadbać. Mamy ustawienie naciągu po maszcie, które się robi przy tej przedłużce na samym dole masztu, ustawienie naciągu żagla po bomie, długość linek trapezowych, ustawienie linek trapezowych na bomie, wysokość bomu oraz naciągnięcie listew. I wiem, brzmi to przerażająco i dlatego jestem po to, żeby wam powiedzieć, na jakich regulacjach warto się skoncentrować. Z tych wszystkich regulacji, o których powiedziałem, skoncentrujemy się na tych, które oczywiście zajmą nam najmniej czasu, a przyniosą wam najwięcej efektów. Pierwsze, ustawienie wysokości bomu na maszcie. To oczywiście trzeba dostosować do swojego wzrostu, do umiejętności oraz do typu deski, na, na jakim pływamy. Liczę, że po prostu będziecie na czuję wiedzieli, jak to zrobić. Drugie ustawienie to jest ustawienie naciągnięcia żagla po bomie. Łatwo to zmienić, można zrobić to samodzielnie i staramy się zadbać o to, żeby po pierwsze na końcu pomiędzy tą remiską, pomiędzy tym kółeczkiem na końcu żagla, a końcówką bomu, a nokiem bomu nie było zbyt dużej odległości, wtedy żagiel jest po prostu dużo bardziej nerwowy, więc staramy się, żeby tam skrócić tę odległość. A druga rzecz, rzecz jest taka, że bardzo często w bazach na świecie jednak po bomie są za mocno naciągnięte żagle i one są po prostu taką blaszką, która do końca dobrze nie reaguje, nie wypełnia się ten żagiel odpowiednio wiatrem i po prostu troszkę wolniej płyniecie i wolniej, wolniej wchodzicie w ślizg. To jest drugie ustawienie. Trzecim elementem, o który trzeba zadbać, to jest ustawienie linek trapezowych. Po pierwsze staramy się, żeby były długie. Dlaczego długie? Zapraszam Was do kolejnego filmu o pływaniu w trapezie. Zachęcam po prostu do pływania w długich linkach. Druga rzecz, na której nam zależy, to ustawienie linek na bomie do przodu, do tyłu. Oczywiście jest jakaś wyjściowa pozycja linek na bomie, która będzie też w bazie na miejscu już przygotowana.
Coś, do czego zachęcam, to jest delikatne odpięcie rzepów w linkach trapezowych, tych, tych rzepów, rzepów, które jakby co dookoła bomu. Delikatne ich poluzowanie, żeby można było na wodzie minimalnie, nawet płynąc na halsie, przesunąć je przód, tył. Co wtedy się dzieje? Wchodzicie na deskę, płyniecie na halsie pięćdziesiąt metrów, dosłownie możecie albo wskoczyć do wody, albo jeszcze płynąc na halsie, delikatnie jedną dłonią przesunąć sobie linki do przodu, do tyłu i tak naprawdę macie po dziesięciu sekundach idealnie ustawione linki, więc do tego Was bardzo zachęcam. I z tych ustawień to jest wszystko. Nie chcemy bawić się w dobieranie listew, bo to też jest bezsensowne. Staramy się nie bawić w ustawienie długości bomu. To też jest bezsensowne, często te bomy są zapiaszczone, gdzieś dłużej są na słońcu i tak dalej, ciężko je tam rozprostować. Także podsumowując ustawienie żagla, nie zajmujemy się naciągiem po maszcie, czyli pod tą regulacją góra-dół. Zajmujemy się za to wysokością bomu, naciągnięciem żagla po bomie oraz ustawieniem linek trapezowych i to jest wszystko. I zaufajcie mi, jeżeli nauczycie się tego i w sposób jakby sprawny, szybki, będziecie wiedzieć, jak ten zestaw rzeczywiście ustawić po tych właśnie regulacjach, no to w cztery minuty wyciągacie zestaw ze stojaka i deskę, żagiel, łączycie to, schodzicie na wodę i macie zestaw jak u siebie w domu, do czego Was gorąco zachęcam. I teraz, uwaga, najlepsze. Nakręcenie tego filmu zajęło nam od dziesięciu do piętnastu minut razem z wszystkimi dublami. Więc wyobraźcie sobie, że te wszystkie elementy, które pokazałem Wam tutaj do kamery, naprawdę można zrobić w trzy cztery minuty i można lecieć na wodę i cieszyć się windsurfingiem, do czego Was zachęcam. Dzięki za oglądanie, na razie, cześć. Podobał Ci się film? Koniecznie zostaw subskrypcję pod filmem, dzięki temu nie przegapisz żadnego z materiałów, które pojawiają się regularnie co dwa tygodnie.